Wiem, że wszyscy są już zmęczeni tą Radą Miasta. E, Ona już e, wygasła, wypaliła się i ta dzisiejsza dysputa, taka w cudzysłowie, na temat nazewnictwa ulic, która będzie tam trwała setki minut, jest jakby kwintesencją tego wszystkiego potencjału twórczego obecnej Rady Miasta. Gdzieś słyszałem, że PiS przygotowuje także propozycję wydłużenia kadencji. Nie wiem, na ile to, to się spełni, czy nie, ale to będzie to dla mnie jako człowieka, który jest radnym, jest i widzi, co się dzieje, jest dramatem, tak? Bo pięcioletnia Rada Miasta to już jest jakieś nieporozumienie, a prawie sześcioletnia Rada Miasta to już w ogóle jest jakaś aberracja, tak? To nie ma, to nie ma... Muszą przyjść nowi ludzie, mus, muszą, muszą mieszkańcy dokonać wyboru, zrobić selekcji, co im się podobało, czego się nie podobało. To jest podstawa demokracji.